Cześć wszystkim, dzisiaj na temat meczu Polska kontra Bośnia i Hercegowina i oceny poszczególnych piłkarzy, jak się zaprezentowali. No świetny mecz Linettego, świetny mecz w wykonaniu Roberta Lewandowskiego. No właśnie, dzisiaj zrobimy sobie oceny, tak naprawdę podsumowanie tego meczu. Jestem ciekaw też waszej po prostu oceny, co na temat sądzicie, jak się spisali według was piłkarze. Czy Bośnia i Hercegowina to jest tak naprawdę dobry punkt do oceny, czy nie jest to za słaba drużyna na tle praktycznie reprezentacji Polski? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, tutaj warto wspomnieć o tym, że Bośnia i Hercegowina teoretycznie wystąpiła w mocniejszym składzie niż w poprzednim meczu, jak grała z reprezentacją Polski, bo wystąpił tutaj i Pjanic, i Dzeko. Pjanic wtedy chyba po prostu pauzował ze względu na koronawirusa, Dzeko po prostu chyba wtedy był kontuzjowany. Natomiast y, też była kwestia tego typu, że praktycznie selekcjoner reprezentacji Bośni i Hercegowiny po raz ostatni prowadził tą drużynę. No i teraz oceny poszczególnych piłkarzy, tak, jeśli chodzi o naszą kadrę reprezentacji Polski, e, tutaj od skali po prostu od zera do dziesięciu, e, gdzie piątka praktycznie to jest ta nota wyjściowa. Zacznijmy tutaj może od Wojtka Szczęsnego. Wojtek Szczęsny, no tutaj bym powiedział po prostu nota wyjściowa pięć, a więc bez fajerwerków. No nie miał dużo pracy praktycznie tutaj Wojtek Szczęsny. Co prawda tam chyba raz Pjanic uderzył na bramkę Szczęsnego, potem Pjanic zszedł, tak, bo miał problem, kontuzję. Dzeko też próbował po prostu tutaj przestraszyć Wojtka Szczęsnego, no ale nic takiego, no nie miał dużo pracy, tak, ciężko tutaj oceniać Wojtka Szczęsnego. Rzeczywiście tam były pewne sytuacje, dwie czy trzy akcje, ale Wojtek Szczęsny po prostu nie napracował się w tym meczu, zresztą sam to przy, przyznał potem w wywiadzie. Tomek Kędziora, kolejna ocena według mnie, to jest też po prostu piątka, taka nota praktycznie wyjściowa. Często się podłączał do, tutaj do ataków, tak, jeśli chodzi o Kędziora, był po prostu widoczny na boisku, ale ja na przykład oczekiwałem zdecydowanie więcej, jeśli chodzi o tego zawodnika. Następnie mamy Jana Bednarka, tutaj bym go ocenił też na piątkę praktycznie, bez fajerwerków, taka nota wyjściowa. No tutaj też trzeba pamiętać, że te noty praktycznie, w, jeśli chodzi w kontekście obrońców reprezentacji Polski, one mogą być jakby niewiarygodne, bo też po prostu obrońcy nie mieli zbyt dużo pracy. Fajne było to, że w, w pewnym momencie, jeśli chodzi o te, ten mecz, praktycznie Bednarek podłączył się pod działania ofensywne, tak, bardzo po prostu już obrońcy wysoko wychodzili pod połowę praktycznie przeciwnika, połowę boiska w ogóle, tak, ale pod, boisk, pod, pod, pod połowę przeciwnika. Natomiast e, wiedział, kiedy po prostu wyjść rzeczywiście mocno do, do przodu, a kiedy bronić się. No ale mówię, to nie był jakiś mecz po prostu, żeby rzeczywiście Bednarek miał się tu napracować. Kamil Glik, tutaj bym go ocenił na szóstkę. Rzeczywiście były takie dwie czy trzy akcje, gdzie Glik e, no, dał po prostu tą jakość, e, gdzie po prostu przerwał tą piłkę, gdzie ta piłka zmierzała po prostu w kierunku bramki. No ale tak powiedziałem, tutaj, żeby oceniać linię defensywną, no to, no to po prostu tutaj y, musiałby to być bardziej intensywny mecz. To my kontrolowaliśmy praktycznie przebieg tego spotkania do sześćdziesiątej minuty.
To jeszcze po prostu atakowaliśmy później, tak od sześćdziesiątej piątej minuty, to była klepka, bardziej utrzymanie się przy piłce, zmiany, które wprowadził też tutaj selekcjoner. Arkadiusz Reca, no niestety muszę go ocenić bardzo nisko, a więc po prostu dałbym tutaj mu dwójkę. Moim zdaniem jest to absolutnie najsłabszy punkt, jeśli chodzi o naszą reprezentację Polski. Zresztą jak się oglądało ten mecz, komentował ten mecz tutaj też trener Jerzy Engel, tak, na właśnie Polsacie Sport współkomentował, który Engel mówił, że po prostu no, widać, że tutaj tak, jeśli chodzi o, o tutaj tą e, praktycznie bok, to skrzydło, no tutaj cały czas wdzierali się praktycznie Bośniacy, tak, wdzierali się praktycznie tam, gdzie Reca był na, na, tym, na, na tej części praktycznie boiska. Absolutnie fatalny, słaby mecz. Uważam, że po prostu Reca może jest dobrym piłkarzem, tak, natomiast jeśli chodzi o poziom reprezentacyjny, to dawno po prostu z niego powinien Jerzy Brzęczek zrezygnować, przynajmniej taka jest sytuacja. To jest mimo wszystko bardzo ważna, strategiczna pozycja, jeśli chodzi o boisko. Także moim zdaniem po prostu fatalna gra, jeśli chodzi o Recę. Dużo tych akcji, które konstru-, konstruowała właśnie Boś-, Bośnia-Hercegowina, to było tam, gdzie po prostu był Reca, powiedzieli, że to jest słaby punkt, jeśli chodzi o naszą reprezentację. Następnie mamy tutaj Jacek Góralski. No tutaj muszę dać mu dziewiątkę. Absolutnie kosmiczny mecz, jeśli chodzi o wykonanie Jacka Góralskiego. No po takim playmaker, tak? Jak patrzyłem na niego, to wrażenie miałem po prostu chwilami, że zachowuje się jak Verratti, tak? Świetny praktycznie mecz, no kosmos, tak? To, co zagrał Góralski. E, nie wiem, czy wcześniej po prostu nie pokazywał tych umiejętności, czy dostał takie dyspozycje od Brzęczka, ale naprawdę po prostu tam czarował. Widać, że wszedł po prostu w buty tutaj, i, i, bo nie było w tym meczu i Zielińskiego, tak, i jakby w tym czasie, kiedy występował, Krychowiaka nie było, więc świetnie się po prostu spisywał na, na środku tego pola. Naprawdę bardzo dobry występ tego zawodnika i cofał się, i przecinał, i po prostu działania ofensywne, podłączał się do gry, dogrywał piłki. Bardzo dobry tutaj mecz, dałbym mu dziewiątkę, gdzie tak naprawdę, no nawet bym zawyżył tą ocenę po prostu o jedną, o jeden, o jeden po prostu stopień, pewnie bo ósemka mu się należała, ale naprawdę po prostu ze względu na to, że wcześniej nie pokazywał aż tak dobrej jakości piłkarskiej, to naprawdę dziewiątka mu się należy. Karol Linetty siedem po prostu, tak, pomimo tego, że zdobył gola, bardzo dobry, przyzwoity praktycznie mecz w wykonaniu tego zawodnika. Tutaj y, wszyscy po prostu popadają w hura optymizm, jeśli chodzi o ocenę Karola Linettego, ale bez przesady po prostu, no Karol Linetty zagrał dobry, po prostu przyzwoity mecz na tle po prostu swoich poprzednich meczów, to był kosmos. Natomiast tak powinien występować po prostu, tak powinien praktycznie grać Karol Linetty, tak. Następnie mamy Kamil Grosicki. Grosik troszeczkę mnie tutaj zawiódł, muszę powiedzieć, dałbym mu tak ocenę pięć sześć, e, tak, czyli po prostu tą notę wyjściową. Były takie akcje, że rzeczywiście podłącza po prostu do, e, tutaj tak, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o akcję reprezentacji Polski, była też akcja, gdzie praktycznie cały czas biegł na bramkę przeciwnika, później zwolnił praktycznie tą akcję troszeczkę niepotrzebnie, No to nie był taki mecz już praktycznie jak z Finlandią. No ale okej, mimo wszystko dobry to był mecz w wykonaniu Grosika. Mateusz Klich, tutaj też bym dał mu dziewiątkę, tak, tak samo wysoką praktycznie jak tutaj Jackowi Góralskiemu. Bardzo dobry praktycznie mecz w wykonaniu tego zawodnika. Jednak widać, że jest w dobrej dyspozycji i to dogranie, ta asysta, jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego, ale to nie chodzi tylko, że była asysta, ale rzeczywiście dobry mecz w wykonaniu. On sam potem się śmiał praktycznie po tym meczu, mówił, że dograł tak piłkę do Roberta Lewandowskiego, jak to zrobił właśnie Thiago Alcantara, tak robił w Bayernie Monachium. Natomiast naprawdę po prostu Clichy w dobrej formie dyspozycji. Kamil Jóźwiak, tutaj bym go ocenił tak na sześć siedem, szarpał, starał się. On wydaje mi się, że najbardziej był kontuzjowanym zawodnikiem, jeśli chodzi o naszą reprezentację. No, cały czas praktycznie co chwilę był kontuzjowany i to sporo praktycznie, znaczy bardzo boleśnie, tak, że no, zwijał się z bólu na murawie, ale dobry mecz, tak, mimo wszystko jak na te pierwsze mecze. No na przykład właśnie taka, jaka, jak możemy tutaj ocenić na przykład e, właśnie e, Karola Linettego, a jak na przykład Kamila Jóźwiaka, tak, że mniej więcej po prostu otrzymują te same oceny. No właśnie, Jóźwiak wchodzi przebojem do tej reprezentacji i naprawdę prezentuje się z dobrej strony, a Linetty w tej reprezentacji już od dłuższego czasu jest i od niego, od niego oczekiwania powinny być zdecydowanie większe. To, co zagrał w tym meczu, to był dobry, porządny mecz, ale bez fajerwerku. Natomiast my go oceniamy bardzo często, bardzo wysoko przez pryzmat tego meczu, bo w tym meczu jakby wystrzelił. No i Robert Lewandowski, dziesiątka, tak, no jednak mimo wszystko po prostu skuteczność, najlepsza ocena według mnie, jeśli chodzi o zawodników. No tutaj dwa gole, które praktycznie Robert Lewandowski zdobył, ale też fatalne po prostu dwa, dwa tutaj pudła, jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego. Jeden praktycznie, gdzie sam na sam był z bramkarzem, no musiał to zmienić praktycznie na gola. No i też jedno trafienie, które trafił praktycznie w słupek, co się rzadko raczej zdarza, jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego. Niemniej jednak po prostu no, liczy się skuteczność, te dwa, dwie bramki ma na koncie Robert Lewandowski. Chociaż ja przed tym meczem mówiłem, że Robert Lewandowski w tym meczu może się rozstrzelać i kto wie, czy by nie zdobył jeszcze więcej bramek, a tak został po prostu ściągnięty z boiska. Tak, Arek Milik, tutaj bym go ocenił tak naprawdę na sześć, siedem, tak, jeśli chodzi o Milika. Ciężko jest tak naprawdę tutaj ocenić tego zawodnika. Był bliski tak naprawdę, żeby zdobyć bramkę. Natomiast no mimo wszystko, tak, widać, że po prostu tutaj, jeśli chodzi o to ustawienie, to jeszcze po prostu wydaje mi się, że nie jest to zgrane razem z, jeśli chodzi o Milika, tak. Wydaje się, wydaje mi się, że po prostu Milik by musiał mieć więcej akcji praktycznie tutaj pod bramką przeciwnika, więcej takiej gry kombinacyjnej pod bramką, żeby z tego mógł stworzyć praktycznie gola. A tu chodzi o to, żeby był też takim właśnie egzekutorem, żeby mógł wykończyć grę tak. Na przykład Robert Lewandowski zdobył tą drugą bramkę, gdzie Jóźwiak po prostu wyłożył tą piłkę, już Jóźwiak chciał oddać strzał na bramkę, ale widział, że po prostu Robert Lewandowski nabiega i zdobywa tego gola. Tego bym oczekiwał właśnie od Arka Milika, tak? Następnie mamy tutaj Krzysztof Piątek, tutaj według mnie ocena pięć sześć. Piątek po prostu rwał, szarpał, starał się, był bliski też zdobycia gola, natomiast ostatecznie tego gola nie zdobył.
No, dobry występ po prostu, tak? Dobry praktycznie występ, bym powiedział w ten sposób, tak, poprawny. Damian Kądzior, tutaj bym go ocenił praktycznie na sześć. Według mnie jest to lepsze po prostu spotkanie Kądziora niż w poprzednich meczach. W poprzednich meczach, jak już nie mógł sobie dawać rady, to po prostu starał się faulować przeciwników. Nie tędy droga, zwłaszcza że ten po prostu sędzia, który teraz sędziował ten mecz, sędzia angielski, jak to ładnie powiedział Jerzy Engel podczas relacji tej piłkarskiej, mówił, że ma luźne kieszeni po prostu w krótkich spodenkach, że łatwo mu te kartki wypadają i rzeczywiście lubi po prostu serwować, dawać te kartki. Chyba tam jeszcze po prostu Bednarek dostał żółtą kartkę, a to jest fatalna sytuacja, bo w następnym meczu będzie musiał praktycznie pauzować. Także ja bym tutaj ocenił Kądziora mimo wszystko pozytywnie. Bartosz Bereszyński, ja bym go ocenił na siódemkę, mimo wszystko dobry występ, jeśli chodzi o tego zawodnika. Tak bym po prostu go tutaj ocenił, jeśli chodzi właśnie o tutaj ocenę praktycznie w tym spotkaniu, bo no Bereszyński rzeczywiście daje radę, tak, po prostu daje radę tutaj, jeśli chodzi o właśnie te, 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 te rozgrywki, jeśli chodzi o po prostu mecze reprezentacji. Często Bereszyński jest krytykowany i tak dalej, natomiast według mnie on i tak daje dużą jakość, jeśli chodzi o reprezentację Polski. E, tak, na pewno lepiej się tutaj sprawuje na przykład niż Reca, tak, jeśli chodzi o działania tutaj w defensywie. Karbownik, e, piątka po prostu, dobre, e, dobry mecz praktycznie w wykonaniu tutaj e, Karbownika. Widać, że jest młodym po prostu, ale perspektywicznym zawodnikiem. Ja bym powiedział w ten sposób, że Karbownik czasami powinien decydować się na oddanie strzału. Ja wiem, że on po prostu wychodzi z założenia z młodym praktycznie zawodnikiem. Nawet lepiej czasami, żeby przestrzelił po prostu, ale oddał strzał, bo widać, że czasami jest jego niepewność w polu przeciwnika, szuka naszych doświadczonych zawodników, chce oddać piłkę, jakby wychodzi z takiego założenia. Powinien też starać się próbować to, że nawet po prostu nie trafiłby w bramkę, powinien oddać strzał na bramkę, bo czasami te, już po prostu te ułamki sekundy uciekają i wtedy obrońcy są w stanie ustawić się tak i przeciąć grę. Także taka jest moja ocena, jeśli chodzi o piłkarzy. Napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. Aczkolwiek trzeba pamiętać, że no i mimo wszystko przeciwnik był stosunkowo słabszy, tak? Z całym szacunkiem do Bośni i Hercegowiny. Bośnia miała swoje problemy i Pjanić, który zszedł, i Dzeko, który praktycznie też nie był w pełnej dyspozycji. E, tutaj też po prostu jeśli chodzi o sędziego, który łatwo rozdawał kartki, obrońcy, jeśli chodzi o Bośnię i Hercegowinę, bardzo na to uważali, nie starali się tutaj faulować w żaden sposób, zresztą po prostu tutaj zawodnik bardzo szybko wyleciał, tak, po czerwonej kartce, grali w dziesiątkę. To też była po prostu argument jakby na korzyść reprezentacji Polski, aczkolwiek wydaje mi się, że czy była ta kartka, czy nie czerwona, czy, byś, czy Bośnia by grała w jedenastkę piłkarzy, czy dziesiątką, to i tak reprezentacja Polski by zwyciężyła ten mecz. Ok, to wszystko na dzisiaj, pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się.